Dzień dobry, nazywam się Grzesiek. Dziś wydajemy ciągnik serii siedem R model trzysta pięćdziesiąt w gospodarstwie pana Mariusza Tatysa. Ciągnik brał udział w długodystansowym demo. Co pana przekonało do zakupu ciągnika serii siedem R?
Tak, demo, które prowadziliśmy w tym roku przez ten wiosenny, <clears throat> wiosenny okres. Testowaliśmy wasz ciągnik. E, Ciągnik brał udział w różnych pracach polowych, o, od uprawy poprzez rozwożenie obornika. E, również brał udział przy siewach kukurydzy. E, do zakupu przekonała nas bardzo duża uniwersalność tego traktora. Poradził sobie zarówno w ciężkich pracach polowych, jak i w tych lżejszych. Możliwość odpięcia easy balastu, odciążenia tego traktora umożliwiło nam również e, siew tą maszyną. Operatorzy byli bardzo zadowoleni z tej maszyny, więc podjęliśmy decyzję jej zakupu.